Podcast Mitologia Coachingu, Piotr Pilipczuk, trener coachingu, International Coaching Community. Odcinek ósmy. Mit szósty. Coaching działa zawsze i błyskawicznie. Łatwo zauważyć, że jest to mit przeciwny do poprzedniego. To niezmiernie ciekawe, że jest również nieprawdziwy, bowiem tak jak nie jest prawdą, że coaching nie działa, tak nie jest prawdą, że działa zawsze i dodatkowo błyskawicznie. Zawsze i błyskawicznie oznacza jedynie, że nie są precyzyjnie określone ramy czasowe lub, lub punkty odniesienia. Oczywiście jest to kwestia bardzo indywidualna, a warto również przyjąć do wiadomości, że z perspektywy klienta zazwyczaj wygląda to inaczej niż z perspektywy coacha. Na skróty, jeżeli zdarzyło Ci się kiedykolwiek zawierać umowę z jakimkolwiek fachowcem budowlanym, to wiesz, o czym mowa. Umawiasz się, czekasz i przychodzi za miesiąc, właściwie zawsze natychmiast. Jeszcze inną kwestią jest świadomość faktu, że skoro nabywaliśmy jakieś sposoby myślenia, reagowania lub działania przez długie lata, to czemu mielibyśmy dokonać zmiany w jednej chwili? Zmiana dokonuje się w czasie. Dodatkowo zmiana jednego elementu wywołuje często zmiany w całym systemie, a dodatkowo wywołuje zmiany w systemach współistniejących, których jest się częścią. Z tych i innych powodów błyskawiczność zmiany nie jest codziennością. Zdarza się, lecz nie jest standardem. Po prostu. Najczęściej jest tak, że jeśli ktoś się natychmiast zmienia, to słyszy za chwilę: człowieku, zmieniłeś się nie do poznania. Jeśli tak bardzo się zmienił, to jak to możliwe, że został rozpoznany? Jeśli nie mamy na myśli końcowego oczekiwanego wyniku, lecz mówimy o coachingu jako całościowym procesie, to efekty kolejnych sesji można spostrzec natychmiast. W tym kontekście można dokładnie stwierdzić, że coaching, coaching działa błyskawicznie. Jeden wgląd, jedna decyzja, jedno nowe działanie i pojawia się natychmiastowy, wyraźnie zauważalny przejaw dziejących się zmian. Kiedy słuchamy opowieści jakiegoś człowieka, często mówi, że z perspektywy kilku minionych lat widzi, że jakaś konkretna decyzja lub konkretne działanie zmieniło w jednej chwili wszystko. Jednak zależy, należy zadać sobie pytanie, czy rzeczywiście bez poprzedniej i poprzedniej ta decyzja byłaby aż tak istotna. Można więc powiedzieć, że w pewnym sensie każda zmiana jest błyskawiczna i natychmiastowa.
Można również powiedzieć, że każda jest częścią jednego niekończącego się procesu. Kiedy łamie się gałąź pod ciężarem śniegu, najczęściej sobie nie uświadamiamy, że śnieg to niezliczona ilość prawie nic nieważących płatków. Który z nich spowodował tak drastyczną zmianę? Ta metafora pomaga zrozumieć błyskawiczność i natychmiastowość. Gdyby na gałąź nie spadł pierwszy płatek, to nie miałby znaczenia również ostatni. Lubimy myśleć, że coś dokonuje się w jednej chwili, ale cóż z tego? To tak, jakbyś powiedział, że słońce wzeszło błyskawicznie. Słońce w ogóle nie wzeszło. To pojęcie umowne. Słońce świeci cały czas tak samo. Nigdy nie zaszło i nie wzeszło. Efekt wschodu słońca ma wiele wspólnego z ziemią, a nie ze słońcem. A błyskawicznie to się dzieje, dzieją błyskawice, bo wtedy błyska. Ale i to jest zwieńczeniem dość długiego procesu. Z tego, co mi wiadomo, to jedynie myśl nie podlega żadnym regułom czasu i przestrzeni. Być może tylko o myśli można powiedzieć, że pojawia się błyskawicznie. I mówiąc to, nie skłamać.